Serdecznie zapraszam do odcinka sto dwudziestego piątego playlisty Mroczna Historia pod tytułem Potomkowie Ludu Kanaan, część sześćdziesiąta druga. W poprzednim sto dwudziestym czwartym odcinku opowiedziałem o Ewangelii według świętego Jana. W tym odcinku opowiem o narodzinach Jezusa i reakcji Żydów na nadejście Mesjasza. W Ewangelii według świętego Mateusza czytamy o rodowodzie Jezusa. Rodowód Jezusa Chrystusa, syna Dawida, syna Abrahama. Abraham był ojcem Izaaka, Izaak ojcem Jakuba, Jakub ojcem Judy i jego braci. Lista przodków Jezusa od Abrahama liczy czterdzieści dwa pokolenia. Tak więc w całości od Abrahama do Dawida jest czternaście pokoleń. Od Dawida do przesiedlenia babilońskiego czternaście pokoleń. Od przesiedlenia babilońskiego do Chrystusa czternaście pokoleń. Pierwsze przesiedlenie Żydów do Babilonu nastąpiło w pięćset dziewięćdziesiątym siódmym roku przed naszą erą, kiedy Nabuchodonozor drugi wtargnął do Jerozolimy i po zrabowaniu skarbca świątynnego wysiedlił między innymi króla Jojakina i proroka Ezechiela. Kolejna deportacja nastąpiła w lipcu pięćset osiemdziesiątego siódmego roku przed naszą erą, po stłumieniu powstania żydowskiego przeciwko królowi babilońskiemu. Według proroka Jeremiasza przesiedlono wówczas cztery tysiące sześćset Izraelitów. Ostatnia deportacja Żydów wspomniana w księdze Jeremiasza miała miejsce w pięćset osiemdziesiątym drugim roku przed naszą erą. Święty Mateusz pisze o Józefie i Marii. Po zaślubinach matki jego, Maryi, z Józefem, wpierw nim zamieszkali razem, znalazła się brzemienną za sprawą Ducha Świętego. Mąż jej, Józef, który był człowiekiem sprawiedliwym i nie chciał narazić jej na zniesławienie, zamierzał oddalić ją potajemnie.
We śnie pojawił się mu anioł Pański, który rzekł: Józefie, synu Dawida, nie bój się wziąć do siebie Maryi, twojej małżonki, albowiem z Ducha Świętego jest to, co się w niej poczęło. Porodzi syna, któremu nadasz imię Jezus. On bowiem zbawi swój lud od jego grzechów. O narodzinach Jezusa oraz reakcji Żydów w Jerozolimie i króla żydowskiego Heroda czytamy w Ewangelii Mateusza. Gdy zaś Jezus narodził się w Betlejem w Judei za panowania króla Heroda, oto mędrcy ze wschodu przybyli do Jerozolimy i pytali, gdzie jest nowonarodzony król żydowski? Ujrzeliśmy bowiem jego gwiazdę na wschodzie i przybyliśmy oddać mu pokłon. Skoro to usłyszał król Herod, przeraził się, a z nim cała Jerozolima. Herod Wielki urodził się w siedemdziesiątym trzecim roku przed naszą erą, jako syn Antypatra, prokuratora Judei pochodzącego z Idumei i Nabatejki Kypros. Do władzy doszedł dzięki poparciu i pomocy Rzymian. Anioł Pański ukazał się Józefowi we śnie i ostrzegł go. Wstań, weź dziecię i jego matkę i uchodź do Egiptu. Pozostań tam, aż ci powiem, bo Herod będzie szukał dziecięcia, aby je zgładzić. On wstał, wziął w nocy dziecię i jego matkę i udał się do Egiptu. Tam pozostał aż do śmierci Heroda. Tak miało się spełnić słowo, które Pan powiedział przez proroka: z Egiptu wezwałem syna mego. Wkrótce Herod wysłał oprawców do Betlejem, aby zabić Jezusa. Wtedy Herod, widząc, że go mędrcy zawiedli, wpadł w straszny gniew. Posłał oprawców do Betlejem i całej okolicy i kazał pozabijać wszystkich chłopców w wieku do lat dwóch, stosownie do czasu, o którym się dowiedział od mędrców. Wtedy spełniły się słowa proroka Jeremiasza. Krzyk usłyszano w Rama, płacz i jęk wielki. Rachel opłakuje swe dzieci i nie chce utulić się w żalu, bo ich już nie ma. Dopiero po śmierci okrutnego Heroda anioł Pański pojawił się Józefowi, który przebywał wówczas w Egipcie.
Wstań, weź dziecię i jego matkę i idź do ziemi Izraela, bo już umarli ci, którzy czyhali na życie dziecięcia. Jednakże Józef bał się Archelaosa, syna Heroda, który panował w Judei, a więc udał się do Nazaret w Galilei. Przybył do miasta zwanego Nazaret i tam osiadł. Tak miało się spełnić słowo proroków. Nazwany będzie Nazarejczykiem. Jan Chrzciciel głosił Żydom na pustyni judzkiej o nadejściu Jezusa. Nawróćcie się, bo bliskie jest Królestwo Niebieskie. Do niego to odnosi się słowo proroka Izajasza, gdy mówi: głos wołającego na pustyni, przygotujcie drogę Panu, dla Niego prostujcie ścieżki. Przybywali do Jana Żydzi z Jerozolimy i całej Judei, wyznając mu swoje grzechy, a on chrzcił ich w rzece Jordan. Jednakże wśród Żydów przyjmujących chrzest było wielu faryzeuszy i saduceuszy. Widząc to, Jan Chrzciciel rzekł do nich: Plemię żmijowe, kto wam pokazał, jak uciec przed nadchodzącym gniewem? Wydajcie więc godny owoc nawrócenia, a nie myślcie, że możecie sobie mówić, Abrahama mamy za ojca, bo powiadam wam, że z tych kamieni może Bóg wzbudzić dzieci Abrahamowi. Już siekiera do korzenia drzew jest przyłożona. Każde więc drzewo, które nie wydaje dobrego owocu, będzie wycięte i w ogień wrzucone. Jan mówił o nadchodzącym Jezusie. Ja was chrzczę wodą dla nawrócenia, lecz ten, który idzie za mną, mocniejszy jest ode mnie. Ja nie jestem godzien nosić mu sandałów. On was chrzcić będzie Duchem Świętym i ogniem. Ma on wiejadło w ręku i oczyści swój omłot, pszenicę zbierze do spichlerza, a plewy spali w ogniu nieugaszonym. Kiedy do Jana przyszedł z Galilei Jezus, aby ten go ochrzcił, Jan rzekł do niego: To ja potrzebuję chrztu od ciebie, a ty przychodzisz do mnie? Jezus mu odpowiedział: Pozwól teraz, bo tak godzi się nam wypełnić wszystko, co sprawiedliwe. Wtedy mu ustąpił. A gdy Jezus został ochrzczony, natychmiast wyszedł z wody. A oto otworzyły mu się niebiosa i ujrzał Ducha Bożego, zstępującego jak gołębicę i przychodzącego do niego. A głos z nieba mówił: Ten jest mój Syn umiłowany, w którym mam upodobanie.
Ewangelia Mateusza opisuje strach przed Jezusem i nienawiść Żydów do nadchodzącego Mesjasza, szczególnie króla Heroda, faryzeuszy, saduceuszy i mieszkańców Jerozolimy. Dlaczego Żydzi tak nienawidzili i bali się Jezusa? Odpowiedź na to pytanie znajdziemy w księgach Nowego Testamentu. Serdecznie zapraszam do księgarni autorskiej Zamazane Obrazy, gdzie można nabyć e-booka Zamazane Obrazy Trylogia w wersji polskiej lub angielskiej. Link do księgarni znajduje się pod filmem. Proszę również pamiętać o polubieniach i komentarzach. Na tym zakończę odcinek sto dwudziesty piąty, w którym opowiedziałem o narodzinach Jezusa i ostrzeżeniach Jana Chrzciciela. Serdecznie zapraszam na odcinek sto dwudziesty szósty pod tytułem Potomkowie Ludu Kanaan, część sześćdziesiąta trzecia.